Witajcie w serii Minecraft Data Packi, ja jestem Zetie i w tym odcinku zajmiemy się tworzeniem datapacka wybranego przez was, ponieważ w poprzednim odcinku w komentarzach prosiłem was o wybranie jednej z opcji, którym datapackiem chcielibyście, żebyśmy się zajęli w tym odcinku. Wszyscy wybraliście, no może nie wszyscy, ale <laughs> większość z was wybrała, słuchajcie, opcję trzecią, opcję, która oznaczała nagrody za kopanie kamienia. Eee, oprócz kamienia to mogą być w zasadzie dowolne bloki, ale w każdym razie idea tego datapacka, który stworzymy sobie dzisiaj, jest taka, e, że będziemy sobie coś tam kopali, kopali i co jakiś czas za to będziemy dostawali różne rzeczy. Na przykład diamenty, jakieś książeczki z mendingiem, czy to, co tam sobie tak naprawdę tylko wybierzemy. E, działa to tak naprawdę na podobnej zasadzie co drop ze stone'a. Na różnych tych, wiecie, jak są te śmieszne serwerki hardcore, to tam właśnie niszczycie sobie stone'a i wam różne rzeczy z tego stone'a wypadają. I my sobie dzisiaj w tym odcinku właśnie coś takiego zrobimy. Tymczasem możecie sobie zajrzeć również do komentarzy, ponieważ zostawiłem tam wam kolejny wybór odnośnie tego, co chcecie zobaczyć w nadchodzącym odcinku z datapacków. Dobra, w takim razie myślę, że nie ma co tutaj przedłużać, my bierzemy się do roboty. Na sam początek przygotujemy sobie bardzo prosty datapack. Datapack będzie ten zawierał tylko dwie funkcje. Będzie to funkcja init oraz tick. O tych funkcjach mówiliśmy sobie w zeszłym odcinku. Jeżeli nie wiecie, jak taki datapack przygotować, no to również możecie to zobaczyć wszystko w poprzednim odcinku z tej serii. Link do tego odcinka będziecie mieli w opisie. Jeżeli już to macie wszystko gotowe, no to słuchajcie, możemy się zabierać do roboty. To, co będziemy chcieli sobie stworzyć na sam początek, to bardzo prosty system, który będzie nam sprawdzał, czy w ciągu danego ticka wykopaliśmy sobie jakiś kamień. I dopiero, słuchajcie, jeżeli e, okaże się, że my osobiście wykopaliśmy jakiś kamień w ciągu danego tego ticka, no to będzie można zrobić coś takiego, e, że albo dostaniemy za to jakąś nagrodę, albo za to jakiejś nagrody nie dostaniemy, zwyczajnie. A w każdym razie nie chcemy, żeby była możliwość, że dostajemy jakąś nagrodę w momencie, kiedy nie kopiemy kamienia, bo to zwyczajnie sensu by nie miało, jeżeli wiecie, o co chodzi. W takim razie słuchajcie, jak to w ogóle zrobić? Przede wszystkim zrobimy to sobie na scoreboardach, czyli to wszystko będzie oparte na tych naszych tablicach danych, gdzie ten nasz scoreboard będzie śledził statystykę wykopanego kamienia. I ta statystyka będzie się resetować co jeden tick, tak żeby po prostu te liczby nam nie szły za wysoko, żebyśmy nie liczyli po prostu zwyczajnie, ile kamienia łącznie wykopaliśmy, ponieważ to nie jest nam potrzebne, a tylko by nam utrudniało tak naprawdę dalsze rozwijanie tego datapacka. A chcemy tylko wiedzieć, czy w ciągu danego ticka taki kamień został wykopany. Także co chcemy zrobić na sam początek? Na sam początek stworzymy sobie nowy scoreboard, używając komendy scoreboard objectives add, tutaj nazwa tego scoreboarda, ja go nazwę wykopany kamień, hop.
E, I chcemy ustawić nie R, nie armor, nie depth count. E, chcemy ustawić coś takiego, co wam w tej chwili napiszę, czyli Minecraft kropka mind dwukropek Minecraft kropka stone. I słuchajcie, w ten sposób będzie nam się śledzić statystyka wykopanego kamienia. Teraz jeżeli klikniemy sobie Enter, no to taki scoreboard nam się stworzył. Następnie, słuchajcie, chcielibyśmy przykładowo dodać siebie do tego scoreboarda. Czyli w związku z tym napiszemy sobie scoreboard players add Zetie, wykopany kamień i damy sobie wynik zero na start. I teraz jeżeli komendą scoreboard objectives set display sidebar wykopany kamień wyświetlę sobie to, widzicie, że wyświetliło mi się to z boku. No jeżeli weźmiemy sobie kilof, hop, proszę bardzo, weźmiemy sobie kilof, damy sobie game mode survival, no to kopiąc taki kamień zacznie nam się to zmieniać. I zobaczycie, że po prostu ta statystyka nam się zwiększa cały czas, dostajemy informację o tym, że wykopaliśmy więcej kamienia, jeszcze więcej kamienia i jeszcze więcej kamienia. Także tak jak mówiłem, chciałbym, żeby to się resetowało, co jeden tick tak naprawdę. I do tego użyjemy sobie nowej komendy, czyli będzie to komenda scoreboard objectives, przepraszam, scoreboard players mm, reset Zetie wykopany kamień. I teraz liczba nam się zresetowało, ponieważ mamy wartość zero, a nikt inny nie ma żadnych wartości w tym scoreboardzie, no to ten scoreboard nie będzie nam się wyświetlał. Jeżeli wykopię sobie jeden, no to nam się wyświetli. I teraz będziemy chcieli, żeby to nam się resetowało, ten scoreboard nam się resetował co jeden tick, czyli w związku z tym między innymi tą komendę scoreboard players reset wykopany kamień umieścimy sobie w funkcji tick za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie poprzednie komendy, których użyliśmy, czyli komendę scoreboard objectives add wykopany kamień, minecraft kropka mind dwukropek minecraft stone, tą komendę sobie umieścimy w funkcji init. Zresztą za to weźmiemy się właśnie w tej chwili i zobaczycie, która z tych komend gdzie w tych funkcjach powinna pójść. Także do naszej funkcji init wklejamy sobie komendę, która będzie tworzyła nam ten scoreboard, czyli scoreboard objectives add wykopany kamień minecraft kropka mind dwukropek minecraft kropka stone. Natomiast do drugiej funkcji tick, jak teraz sobie do niej przejdę, wklejamy dwie pozostałe komendy, czyli scoreboard players add małpa a zamiast Zetie wykopany kamień zero. Um, I słuchajcie, tutaj też zamiast Zetie muszę zmienić na małpa a, scoreboard players reset małpa a wykopany kamień, gdzie należy pamiętać, że scoreboard players reset małpa a wykopany kamień um, musimy już zostawić tak, aby zawsze znajdowało się na końcu tej funkcji tick, um, ponieważ dopiero pod koniec ticka chcemy zawsze ten wynik każdego gracza w scoreboardzie wykopany kamień resetować, żeby on się nie resetował wcześniej, inaczej to wszystko może nam się tutaj pomieszać. Także ta komenda będzie zawsze na samym końcu funkcji tick i tutaj gdzieś pomiędzy będziemy wpisywali inne komendy. Ale do tych innych komend przejdziemy sobie za chwilkę. Teraz słuchajcie, wejdziemy sobie z powrotem na nasz świat i wpiszemy komendę reload, żeby wszystko nam się załadowało ponownie. I w tym momencie już nam powinna działać ta funkcja, według której po prostu będzie nam sprawdzało, czy w danym tiku wykopaliśmy jakiś kamień. Zresztą widzicie to co jakiś czas po prawej stronie, ten scoreboard wyskakuje i się chowa. To oznacza, że wykryło nam w ciągu jednego tika, że kamień wykopaliśmy, ale ten scoreboard od razu się resetuje. W każdym razie to jest dokładnie to, o co nam chodziło. I teraz będziemy chcieli sobie stworzyć kolejny scoreboard. Słuchajcie, scoreboard ten będzie nam liczył wartości od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu i co jeden tick po prostu kolejna wartość będzie dodawana, czyli plus jeden jakby będzie w każdym kolejnym tiku. Czyli innymi słowy zajmie nam to tysiąc tików, żeby taki scoreboard od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu nam przeleciał ze wszystkimi swoimi wartościami. I do czego to będzie teraz służyło? Słuchajcie, dzięki temu, dzięki temu scoreboardowi, który sobie za chwilę stworzymy, będziemy w stanie losować e, sytuacje, w których w momencie, kiedy wykopaliśmy jakiś kamień w ciągu danego tiku, e, to czy powinniśmy otrzymać nagrodę, czy nie powinniśmy. I dla każdej z tych, dla każdej z tych wartości w tym scoreboardzie od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu będziemy mogli przypisać różne sytuacje. Jeżeli nic nie przypiszemy, to po prostu nic nie dostaniemy. Natomiast jeżeli na przykład dla wartości jeden w tym scoreboardzie przypiszemy wartość, e, przypadek, w którym dostajemy jakąś nagrodę, no to jeżeli wykryjesz, że w tym samym tiku e, rozkopaliśmy jakiś kamień i wartość w tym scoreboardzie była równa jeden, no to otrzymamy tą nagrodę. <laughs> Jeżeli to jest zbyt skomplikowane, to mam nadzieję, że za chwilę zrozumiecie, jak to działa, bo weźmiemy się za realizowanie tego po prostu w praktyce. Także ten scoreboard sobie tworzymy i tym razem tworzymy sobie scoreboard objectives add i tutaj napiszemy sobie na przykład nazwę tego scoreboardu random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli losowa liczba od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu i damy tutaj coś takiego jak dummy, gdzie dummy jest po prostu czymś, co pozwala nam swobodnie tylko i wyłącznie komendami operować na tym scoreboardzie. I teraz chcemy, słuchajcie, jak stworzyliśmy sobie ten scoreboard, dodać fałszywego gracza, czyli gracza, który tak naprawdę nie jest graczem. No, aczkolwiek scoreboard traktuje go jak gracza, ale to będzie coś takiego, do czego po prostu będziemy nasze wartości przypisywali.
Czyli wpisujemy sobie scoreboard players add i tutaj wpisujemy nazwę tego gracza. Najlepiej, żeby, żebyśmy wiedzieli, że jest mała szansa, że taki gracz w ogóle istnieje, bo inaczej on może nam namieszać w tym scoreboardzie, czyli nie chcemy dodawać niczego, co się nazywa Zetie, bo taki gracz by po prostu ten scoreboard popsuł. Chcemy ustawić sobie po prostu na przykład napis random, podłoga number. I tej, temu, temu, fa-, temu fałszywemu graczowi, jak tutaj jeszcze sobie wpiszemy, dodamy to do scoreboardu random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, temu randomowemu graczowi będziemy przypisywali jakieś różne wartości właśnie od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. I na początku damy mu e, wartość jeden. Dlaczego jeden nie zero? Słuchajcie, ponieważ e, w ten sposób będziemy musieli tylko jednej komendy użyć, żeby jednocześnie stworzyć, e, stworzyć tego gracza w tym scoreboardzie i doliczać mu punkt po jednym punkcie w każdym tiku. Inaczej musielibyśmy stworzyć dwa scoreboardy, dlatego my robimy coś takiego. Nie wiem, czy na razie ma sens tłumaczenie do końca, jeżeli jeszcze tego nie zrozumieliście. Dlaczego tak zrobiłem? Ważne, żeby po prostu tak zrobić, ponieważ nasz, nasze funkcje będą mniej obszerne w ten sposób po prostu. I słuchajcie, jak sobie tak zrobiliśmy, no to teraz możemy sobie to wyświetlić, czyli wpisać komendę, proszę bardzo, scoreboard, objectives, set display, sidebar, random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i zobaczymy, że jak będziemy sobie wpisywali tą komendę cały czas, to wartości tutaj po prostu po boku będą nam rosły. I ta komenda nam się będzie wykonywała dodatkowo co tick, będzie to co tick, co oznacza, że po prostu te tysiąc ticków minie i nam się wszystko zresetuje. No nie do końca, no słuchajcie, jeszcze musimy dodać jedną komendę, e, którą za chwilę włożymy sobie do odpowiednich funkcji, również tak jak pozostałe komendy. Natomiast będzie to komenda scoreboard, e, players, reset, hop, e, random number, number, proszę bardzo, random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i to będzie nam to wszystko resetowało. I teraz znowu będzie mogła działać ta komenda, która nam dodaje, dojdzie do wartości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i nam się to wszystko zresetuje. Za chwilę zrobimy to wszystko w odpowiedni sposób, ułożymy to sobie w naszych funkcjach. A także jeszcze jedną tylko rzecz powiem, że będziemy chcieli to uwarunkować, ponieważ nie chcemy, żeby tak po prostu się to resetowało. Musimy do tego dodać jakąś, jakiś warunek dodatkowy. Słuchajcie, naszym warunkiem będzie, że doszło to do wartości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli po prostu jeżeli chcemy sprawdzać, czy taka wartość została osiągnięta, no to na początku ja sobie to w ogóle skopiuję, hop, i napiszę od nowa. Na początku musimy napisać execute, if, czyli wykonaj jeżeli score random number w scoreboardzie random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć matches dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jeżeli wynik random number w tym scoreboardzie będzie równy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no to wówczas chcemy napisać run i tutaj wkleimy sobie tą naszą komendę, usuniemy oczywiście ukośnik i nam się ten scoreboard zresetuje. Także do naszej funkcji init włożyliśmy sobie jedną komendę z tych wszystkich, które przedstawiłem przed chwilą. Jest to komenda scoreboard objectives at random number random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dummy, czyli ta tworząca nam scoreboard, w którym będziemy sobie to liczyli. Natomiast jak przejdziemy sobie do funkcji tick, to tutaj dodaliśmy sobie komendę scoreboard players at random number random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jeden, czyli ta, która co tick będzie nam dodawała wartość jeden do naszego scoreboarda, tak aż to po prostu dojdzie do liczby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj na samym końcu włożyliśmy sobie jeszcze komendę execute if score random number random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć matches dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć run scoreboard players reset random number random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli w momencie, gdy dzięki tej komendzie nam ta wartość dojdzie do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu, to ta komenda spowoduje, że po prostu ta wartość się z powrotem wyzeruje. I ważne jest, żeby ta komenda znajdowała się tutaj w tym naszym, w tej naszej funkcji jako przedostatnia przed score players reset małpa wykopany kamień. W taki sposób po prostu, żeby tutaj można było jeszcze kilka rzeczy przed to wkleić, żeby w międzyczasie jeszcze dla wartości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w tym naszym scoreboardzie różne rzeczy mogły się tutaj dziać. I teraz jak wejdziemy sobie z powrotem na nasz świat i użyjemy komendy reload, to po prawej stronie zobaczymy, że wszystko już nam działa. Te wartości się zmieniają, chodzą od zera do wartości dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zresztą, tak jak powinniście zauważyć już za kilka chwil, a te wartości się zresetowały. Czyli wszystko działa nam dokładnie tak jak trzeba. Mamy już dwa nasze scoreboardy, które naliczają nam kolejno, czy w danym tiku rozwaliliśmy jakiś, zniszczyliśmy jakiś kamień oraz liczą wartości od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli możemy się brać za następne rzeczy. Rzeczą, którą chcemy zrobić teraz, jest sprecyzowanie warunków, w których będziemy dostawali nasze nagrody. Do tego chcemy wejść do funkcji tick i tutaj dopiszemy sobie kolejną komendę. Słuchajcie, przede wszystkim chcemy, żeby wypisując tą komendę, żebyśmy mieli efekt, jakby dowolny gracz, który w tej chwili jest na naszym świecie, wykonywał tę komendę. Do tego użyjemy sobie komendy execute s małpa a, czyli da nam to właśnie taki efekt. Jakbyśmy to my, będąc na przykład na świecie, wykonywali tę komendę, którą będziemy sobie teraz pisali. Dodatkowo możemy sobie dopisać at małpa s, czyli w miejscu, w którym znajduje się ten gracz, który tę komendę wykonuje. W tym przypadku nie jest to jakieś niezbędne, aczkolwiek w sumie dodając to tutaj nic nie stracimy, możemy tylko ewentualnie zyskać, jakbyśmy tego do czegoś później potrzebowali. A następnie chcemy dać sobie pierwszy warunek. Słuchajcie, pierwszym warunkiem, żeby dostać jakąś nagrodę, jest to, że w ciągu tego tiku, w którym wykonuje się ta funkcja, musimy wykopać jakiś kamień. Czyli do tego chcemy napisać if score małpa s, czyli wynik tego, jeżeli wynik gracza, który wykonuje tę komendę, if score małpa s w scoreboardzie wykopany kamień jest równy jeden, czyli matches jeden, czyli to jest pierwszy warunek. Jeżeli nasz wynik w scoreboardzie wykopany kamień jest równy jeden, to jest równoznaczne z tym, że wykopaliśmy po prostu jakiś kamień w ciągu tego ticka. I słuchajcie, kolejnym warunkiem będzie if score a random number, a, przepraszam, nie random max, tylko random number właśnie, a w scoreboardzie dopiero random max jest równy i tutaj możemy wpisać sobie dowolną wartość od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Ja sobie dam na przykład jeden, niech będzie jeden, tak na dobry start. Słuchajcie, to co robi ten fragment, if score random number random max dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć matches, a, przepraszam, matches jeden, a, to sprawdza, czy, mm, <clears throat> czy aktualnie w tej chwili wynik na tym scoreboardzie, który robiliśmy sobie przed chwilą, jest równy jeden. Tak jak zresztą wiemy, wartość może być jakakolwiek, od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Także szansa na to, że w tym tiku, w którym wykonuje się ta funkcja, ten wynik będzie się równał akurat jeden, to jest mniej więcej jedna tysięczna. A w zasadzie czysto matematycznie to jest równo jedna tysiączna, aczkolwiek różne rzeczy tam mogą na to wpływać. Aczkolwiek my to traktujemy jako jedną tysięczną, czyli dokładniej, słuchajcie, mówiąc, mamy jedną, jedną, słuchajcie, tysięczną, czyli jedną dziesiątą procenta szans na to, żeby wszystkie warunki, które w tej komendzie sobie w tej chwili wypisujemy, zostały spełnione, co jest całkiem mało, ale za chwilę sobie przejdziemy do tego, jak to nieco zwiększyć. Natomiast słuchajcie, skoro to już jest równe jeden, no to chcemy tak naprawdę, mamy tutaj wszystkie wartości, wszystko, wszystkie warunki, przepraszam bardzo, które chcieliśmy mieć wypisane, no to chcemy, żeby to teraz coś robiło. I my będziemy chcieli, żeby to nam wykonywało funkcję, funkcję, którą stworzymy sobie za chwilę. Run function, funkcję i tą funkcję będziemy mogli nazwać sobie nagroda. Czyli jak się domyślacie, to będzie funkcja odpowiedzialna za danie nam jakiejś nagrody. Czyli w takim razie powtórzmy sobie jeszcze raz, o co tutaj chodzi w tej komendzie, w tej jakże długaśnej komendzie, którą wypisaliśmy. Po pierwsze, komenda cała ta będzie nam się wykonywała w ten sposób, jakbyśmy my jako gracz ją wykonywali, mimo że funkcja ją wykonuje. Poza tym ta funkcja, która jest wykonywana dzięki tej komendzie, będzie również się wykonywała w sposób taki, jakbyśmy to my ją wykonywali. To jest taki side effect, z którego sobie za chwilę też skorzystamy. Dodatkowo sprawdza ona dwa warunki, z których oba muszą być spełnione, żeby ta część się wykonała, czyli odpaliła nam się funkcja, którą za chwilę zrobimy. Pierwszym warunkiem jest to, że w ciągu tego ticka musimy wykopać jakiś kamień, natomiast drugim warunkiem jest to, że wartość na tym scoreboardzie, który nam liczy od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu, musi być akurat równa jeden. A czyli inaczej mówiąc, tak jak powiedziałem przed chwilą, mamy jedną dziesiątą a, procenta na to, że dostaniemy jakąś nagrodę po wykopaniu kamienia. A, także teraz, skoro już sobie zrobiliśmy coś takiego, no to chcemy dodać tą naszą funkcję nagroda. W ogóle tutaj jest function funkcja nagroda, jakby ktoś się zastanawiał, ponieważ funkcje to jest nazwa folderu, w którym znajdują się nasze funkcje. Tak go dosłownie nazwałem. Czyli mniej więcej tak jak, a w zasadzie dokładnie tak samo jak w poprzednim odcinku, jeżeli nie widzieliście, możecie zobaczyć. Słuchajcie, to sobie na razie zminimalizuję i teraz słuchajcie, jak jesteśmy tutaj, mogę sobie dodać tę funkcję. Także dodamy sobie, proszę bardzo, nagroda, nagroda i tutaj zmienimy sobie T X T na M C function. Proszę bardzo. I wszystko powinno nam śmigać. Klikniemy sobie tak, no i super. I teraz chcemy jeszcze tylko to otworzyć i dodać coś tutaj, żeby nam to coś robiło. Po pierwsze chcemy sobie dać komendę give małpa s Minecraft dwukropek diamond. Czyli dosłownie, jeżeli ta funkcja się wykona, to dostaniemy diament. Przypomnę, przypomnę tylko, żeby się wykonała. Wszystkie te warunki w poprzedniej tej komendzie muszą zostać spełnione. Dodatkowo oprócz dawania sobie diamentu możemy sobie dać fajny jakiś komentarz związany z tym. Ja tutaj sobie taki wcześniej przygotowałem, <laughs> ponieważ nie chciało mi się tego teraz pisać, bo za długo by to zajęło. W każdym razie to, co to robi, no to wypisze nam na czacie Gratulacje, znalazłeś aś diament, gdzie diament będzie napisany w kolorze aqua. Także słuchajcie, w zasadzie to by było tyle, aczkolwiek tak jak powiedziałem, wrócimy sobie do tego teraz. Szansa na to, że <clears throat> szansa na to, że uda nam się zdobyć nagrodę z wykopanego kamienia jest w tej chwili bardzo, bardzo mała. Także my chcemy sobie ją trochę zwiększyć. Jak to zrobić? Bo możemy ją zwiększyć zamiast jednej dziesiątej procenta, na przykład zwiększymy sobie ją załóżmy do jednego procenta. Niech już będzie jeden procent. Słuchajcie, to co zrobimy, to skopiujemy sobie to, zrobimy kontrol C i wklejemy to tutaj, hop, dokładnie, e, dokładnie, dokładnie dziewięć razy, tak żeby mieć dziesięć razy wypisaną tą samą komendę. E, I oczywiście, słuchajcie, to możemy sobie wykonać teoretycznie w oddzielnej funkcji, jeżeli chcemy mieć większy porządek na potrzeby tego odcinka, zrobimy to tutaj, też będzie działało. Też będzie działało, więc nie ma problemu. Natomiast w tej chwili dużo nie zmieniliśmy, ponieważ wartość, wartość, ta jedna wyjątkowa wartość od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu jest w tym miejscu taka sama. Chcemy, żeby dla różnych wartości się to działa, działo, tak żebyśmy mieli po prostu różne przypadki, w którym możemy te nagrody dostać. Także ja sobie tutaj rozpiszę inne losowe wartości od zera do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Akurat w tym przypadku sobie tak równo wypisuję, a, ponieważ tak po prostu ładniej to wygląda. Wiele to nie zwiększa w tym działaniu, a, aczkolwiek możemy sobie to tak wypisać. A, i wówczas dla tych różnych wartości po prostu, a, jeżeli rozkopaliśmy kamień w ciągu danego tika i jedna z wartości a w scoreboardzie Randomax dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć będzie równa tyle, no to dostaniemy, słuchajcie, naszą nagrodę. I teraz tak naprawdę możemy sobie to zapisać, wszystko tutaj pozapisywać i całość przetestować, czy działa. W takim razie wszystko, co musimy zrobić na koniec, to wpisać sobie po pierwsze komendę reload, żeby odświeżyć nasz świat i datapaki. I co? I zacząć kopać, ponieważ tylko w ten sposób możemy przetestować, czy to, co zrobiliśmy przed chwilą, działa w stu procentach. No, oczywiście przypominam, że ustawiłem jeden procent szans na to, żeby dostać jakąś nagrodę, dostać jakiś drop z, z tego stone'a. Tym naszym dropem będzie akurat diament, więc chwilę najpewniej będziemy musieli sobie pokopać, żeby coś ciekawego dostać. Czyli statystycznie w sumie raz na sto bloków a, powinno nam się coś ciekawego tutaj trafić. I proszę, kilkadziesiąt bloków później dostaliśmy nasz diamencik, wyświetlił się również komunikat. Gratulacje, znalazłeś diament. No, czyli wiem, że wszystko <laughs> działa tak naprawdę. Także słuchajcie, no, to by było wszystko z mojej strony. Zachęcam oczywiście do tego, żebyście się tym trochę pobawili. Jeżeli nie chce wam się z jakiegoś powodu tworzyć tego datapacka, nie musicie oczywiście.
Jeżeli macie również problemy, no to z tworzeniem takiego datapacka, no to możecie go sobie pobrać z opisu. Ja pod takimi odcinkami będę te datapaki zawsze w opisie tam umieszczał, będę dawał link do ich pobrania przynajmniej, także możecie się tym również trochę pobawić. Dodawajcie jakieś swoje własne dropy tutaj, dodawajcie różne procenty, nie wiem, róbcie z tym co chcecie tak naprawdę, bo to chodzi głównie o dobrą zabawę, a, a nie tylko i wyłącznie o to, żeby się czegoś sensownego nauczyć, aczkolwiek myślę, że to też jest całkiem ważne. No dobra, słuchajcie, w takim razie ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Proszę, dostaliśmy nawet kolejny diamencik. I słuchajcie, widzimy się już w kolejnym odcinku, mam nadzieję, także do zobaczenia i cześć.